Hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałam zrobić tak zwaną zapowiedź wakacji. W tym roku wybieramy się ponownie do Chorwacji. Dokładnie jest to kierunek Dalmacja. Zatrzymujemy się w Makarskiej. Oprócz czego jeszcze mamy zamiar zwiedzić Brele, Baśkę Wodę, również Split w tym roku. Chciałam Was serdecznie zachęcić do oglądania różnych filmików z tych wakacji. Mam zamiar nakręcić filmy pokazujące piękno Chorwacji. Będą to dzikie plaże, plaże miejskie, jakie serwują jedzenie. Również chcę pokazać, przedstawić food haule. Będzie to na pewno food haul z Lidla i może również z Kaufland. Również chciałam pokazać produkty spożywcze, które polecamy z Chorwacji. Również z takich innych rodzajów filmików to chciałam nagrać stylizacje wakacyjne, może również jakiś szybki letni makijaż. Dajcie znać, czy taka tematyka makijażowa by Was również interesowała. Także również taki film mogłabym nagrać. Także takie filmiki się pokażą właśnie, będzie ich sporo, myślę. I na końcu tego krótkiego filmiku chciałam również pokazać, przedstawić zdjęcia z poprzednich wakacji, by Was zachęcić w przyszłości do oglądania tych właśnie vlogów z samej Chorwacji. Na dzień dzisiejszy to już jest wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!